Kolejny dzień rozpoczynam od zrobienia, jak zawsze, wody na kawkę dla mnie, Kingi i Czarka. A po otworzeniu drzwi, no mam taki widok. I takim widokiem zapraszam serdecznie do oglądania kolejnego odcinka. No jak zawsze nie mogę się powstrzymać. Przygotowałem wędkę i zobaczę, czy tutaj coś będzie. A moi drodzy, też nie próżnowałem. Wczoraj znalazłem taki pręt. Miałem około 2,5, może 3 cm średnicy. Waży ze 30 kg i kolejna rzecz, którą z Czarkiem na złom oddamy w Norwegii. Opuszczamy to przepiękne miejsce i przed nami 420 km do domu. No i tak, dwa fantastyczne dni. Dzisiaj wracamy, ale jeszcze zatrzymamy się za 200 km w jakimś miejscu, gdzie może uda się połowić jeszcze troszeczkę. No i co, na tej wyprawie zrobiliśmy ponad 1000 km. Bardzo, bardzo piękne widoki. No i niesamowity klimat z super ludźmi, także Kinga, Czarek, dziękuję wam jeszcze raz. I co, moi drodzy, ponagrywam oczywiście w trasie powrotnej przepiękne jakieś ujęcia, bo tutaj non-stop są nieprawdopodobne. I jak będzie coś ciekawego, to się włączę. I tutaj zobaczcie, nawet zwykła stacja benzynowa. Wśród jakich widoków. I druciak. Jak się prezentuje tutaj ładnie. Tyle nam na dzisiaj wystarczy. Tak jedziemy i patrzcie, jaki fajny wodospad. Widoki cały czas przepiękne. I teraz krótkie przemyślenia a propos tego, jak zacząć. Jak zacząć z czymkolwiek. Zobaczcie, ja na przykład chciałem zacząć z kajakami, tak? Tylko że rozstrzał cenowy kajaków i ilość rodzajów dla laika jest przytłaczający, bo jak ktoś się nie zna, to nie wie, czy z włókna szklanego, czy plastikowy, czy dmuchany, czy jaki będzie mu potrzebny w ogóle. Ciężko przeanalizować swoje potrzeby, nie mając żadnego pojęcia o danym sporcie, o danej aktywności. I ja wybrałem kajak Challenger 1 Intexu. Dlaczego? Bo był najtańszy i miał najlepsze opinie. Tam naprawdę tych opinii było od groma bardzo, bardzo pozytywnych. Wielu twierdziło, że to jest w tej klasie cenowej najlepszy kajak na świecie. Dlatego pomyślałem, dobra, wydam wtedy 480 zł mnie kosztował i teraz jak sobie nim pływam, jest idealny dla mnie na wyprawę, bo zajmuje mało miejsca, szybko się pompuje. No i sprawdziłem nawet przy dużych falach, że jest w miarę stabilny, jestem w stanie spokojnie sobie przepłynąć z brzegu na brzeg.
I o co mi chodzi z tym próbowaniem, rozpoczęciem? Dużo osób myśli sobie a propos van life'u, a propos kamperów, że potrzeba nie wiadomo jakich kosztów. Słuchajcie, ile kosztuje namiot, najtańszy materac, jakaś karimata? To naprawdę, przecież można kupić używane. Często ludzie kupują, pojadą na jeden wypad i sprzedają za 1/3 ceny nawet. Na targach można w ogóle ultra tanio takie rzeczy dostać. I zobaczcie, ja van life zaczynałem od spania z wujkiem w aucie na rybach już ponad, no, będzie 20 lat temu. Później jak rodzice mieli Opla Astrę 1.4 16-zaworowy, to też złożone siedzenia, spałem i potem Fiat Doblo przez 11 lat praktycznie. Dopiero teraz Fiat Ducato. Dlatego próbowałem, patrzyłem, czego potrzebuję, jakie są moje oczekiwania względem auta na van life'ie. No i teraz mam optymalny zestaw, ale zajęło to wiele lat, zanim wypracowałem, ile potrzebuję energii, jakie systemy i tak dalej, i tak dalej. Dlatego jak chcecie zacząć, to nie patrzcie, że trzeba wydać 100 tysięcy na super kampera, tylko po prostu weźcie sobie namiot, czy złóżcie siedzenia, jak macie kombiaka i pojedźcie. Zobaczcie, czy to jest dla was, czy wam się podoba. Dla mnie to jest no tak niesłychanie fajna sprawa, że nie wyobrażam sobie życia w jednym miejscu na stałe. Po prostu chcę podróżować, chcę zwiedzać i za każdym razem budzić się w nowym miejscu, bo daje mi to największą życiową energię. Dlatego wam też bardzo serdecznie polecam van life. Widzicie, moi drodzy, wędki przygotowane. Przy samej drodze mamy do dyspozycji całe jezioro, nikogo nie ma. No i tutaj jest i pstrąg, i szczupak, i różne ryby, także uchwyt jest na uchwyt. Kamera jest na uchwycie na klatkę piersiową i może uda mi się nagrać hol ryby. No i dobra, żeby tradycji stało się zadość, pierwszy rzut oficjalnie. I zobaczymy. Żeby tutaj jeszcze troszeczkę dalej od drogi by było. No to w ogóle byłaby bajka.
W tym jeziorze są i szczupaki, i pstrągi. Jest naprawdę masa różnych ryb. No jest duża szansa. Jak zawsze. No pogoda na ryby wręcz idealna. Delikatny deszczyk, ale ani brania. To zbyt piękne było z takiego jeziora złapać pstrąga czy szczupaka. Nie ma ryb, ale jest kawałek pięknego lasu i postanowiłem, że wejdę tutaj. Może jakimś cudem poroże znajdę. Ale ja uwielbiam takie miejsca. Jest to przy samej drodze, ale podejrzewam, że mogło tutaj nikogo nie być przez lata. Okej, dość szybko wypatrzyłem ścieżkę, gdzie chodzi zwierzyna. No i teraz kwestia, co znajdziemy? No nie ma nic, a dość stromo. Za oknem mam taki widok i czas na jajecznicę. Jako podkładka będzie kiełbasa, bo trochę nam zostało do grilla. Myślę, że będzie całkiem spoko. Czarek zjadł, także my z Kingą sobie, ja z czterech, Kinga z trzech. Powiem wam, fantastyczny ten wypad. To jest niesamowite, że dzięki YouTube'owi takich ludzi poznaję sobie w obcych krajach podróżujemy. Kinga, Czarek, dziękuję wam za tą wyprawę jeszcze raz. Tak?
Dwie kawy poproszę.
Już się robi? Tak?
Dwie kawy poproszę.
Już gotowe? Proszę uprzejmie.
Dziękuję.
Dziękuję. Koniec pit stopa, śniadanko zjedzone, kawka zrobiona, lecimy dalej. No i tak miało być, że właśnie po południu zacznie padać, także wykorzystaliśmy, myślę, to okienko pogodowe bez deszczu perfekcyjnie. Wąsko, ale druciakiem przejadę. Tu jedziemy i co tu się dzieje, że tyle kłębów dymu z jakiegoś auta. Nie wiem, czy się pali, czy mu silnik się rozwalił, czy co, ale cuchnie nieprawdopodobnie. Nie wiem, o co chodzi, ale kłęby takiego dymu się unoszą teraz tutaj w tunelu. Ten gość w ogóle nie powinien tutaj wjeżdżać, bo smród jest nieprawdopodobny, aż ciężko się oddycha. Dałem zamknięty obieg w Ducato. Nie wiem, co tam się popsuło, ale no dajcie spokój. No patrzcie, cały czas ten dym się unosi, gość zamiast stanąć, to jedzie nie wiadomo po co. Ach, ta pogoda, ostatnio płata mi figle w Norwegii. O, patrzcie, już wracamy i są nawet tutaj owieczki, super.
Chciałbym podziękować serdecznie widzowi. Albo Krzysztof, albo Łukasz, już kurde nie pamiętam, bo dawno temu mailowaliśmy, który mi polecił opony Hankooka. W każdych warunkach były testowane już na błocie, na deszczu, w upale i przyczepność jest taka, że głowa mała, jestem mega z nich zadowolony. No i tak, 8,7 średnie spalanie. Okej, pogoda jak widzicie, dojeżdżamy do domu, sobie jakiś mecz obejrzymy, odpoczniemy, przepakujemy i tak dalej, i tak dalej. Także kolejne ujęcia, bo na pewno to nie będzie koniec ujęć na ten odcinek. Będą, jak coś z Czarkiem wymyślimy. I mamy kolejny dzień. Magnes przygotowany, most kolejowy i zobaczymy, czy będą śruby, jakieś inne fanty. Także do pierwszego sygnału. No powiem wam, <laughs> zejście masakryczne, ale próbuję znaleźć miejsce jakiekolwiek, żeby rzucić. Zaraz zobaczymy, czy się uda. No i się udało. Zobaczcie, gdzie jest Czarek i trzeba było przejść takim stromym zejściem, no ale dojście jest. Także może nikt tutaj nie rzucał. Strasznie jestem ciekaw, co wyjdzie. Dobra, pierwszy rzut razem z wami. O, tu się lina nie rozwiązała do końca. I patrzymy. Powiem wam, kurde, nie wiem, czy nie są kamienie, bo jakieś tam szarpnięcia były. A nie, gdzie tam kamienie? Od razu, proszę bardzo. Jaki kawał pręta. Kilogram. A no to co? Złoty 61 rzut. No i tak, ja myślałem, że to jakieś zaczepło kamienie, ale tu jest drugi rzut i drugi taki ten. Także będziemy robić tak, że zapełnię wiaderko. W ramach odpoczynku będę chodził do auta, przerzucał do kasty. No i zobaczymy, ale to jest miejsce prawdopodobnie dziewicze i nawyciągamy tutaj z Czarkiem mnóstwo. Słuchajcie, trzeci rzut i mamy podkład kolejowy. Około 2 kg, 3 zł ponad. No to jest miejsce, o którym zawsze marzyłem, czyli nieprzeszukiwane nigdy. Trzy rzuty, trzy ogromne kawały stali. No to jest coś niesamowitego. A tu na brzegu odłożyłem magnes na chwilę i od razu proszę bardzo. O, jaki kawał rury. <laughs> Od razu wam nagrywam, bo 100%, że znowu coś wyciągnę. No tu nie ma opcji, tu czuję przy każdym rzucie. Proszę bardzo, pierwsza śruba kolejowa. No i zobaczcie, kolejny rzut, kolejny podkład kolejowy. Już zarobiłem około 10 zł, a jestem tutaj 3-4 minuty. Wiaderko już opróżniłem, jest plan taki, że pod most tam kładę przy słupie i później podjedziemy, weźmiemy kasę, bo za dużo tego tutaj będzie. Dobra, i na żywo od razu.
To jest niesamowite, bo ja ciągnąć magnesem czuję każdorazowo takie po prostu, wiecie, że ono coś tam zahacza, nie? O, tu też coś w ziemi jest, bo przyhacza. Kolejna śruba kolejowa. Następny rzut i znowu ta chyba do wbijania czegoś. A nie, to z gwintem na końcu. Ciekawe. Kolejny rzut. Kolejna szpila. To do drewna. Czarek powiedział do drewna szpilka. Opa. Tak się prezentuje. Także co rzut? Kilogram, pół kilograma. Zobaczcie, jak odkładam magnes, to co chwilę, tak jak tutaj, jakaś rura w ziemi. Także jak sprawdzę dokładnie wodę, znaczy nie, no na bieżąco też wyciągam, żeby mi się co chwila nie zahaczał, nie? O! <laughs> Mamy aktywny most. O panie. Oh. Nie taka mała ta rura. No ale dobra, jak ją teraz wyciągnę, to już nie będę tutaj zawadzał, nie? Ach. Zakleszczona. Dobry trening z rana. O, wyszła. Wyszła. Fajnie. Uff, kawał rury. Włączam kamerę, bo znowu coś. Pytanie, czy wyciągnąłem, bo... Tak, ale to na pewno nie jest to, co tu było, bo to było dużo bardziej ciężkie. Tylko widzicie, tutaj przy samym brzegu niektóre pręty czy rzeczy potrafią spaść, bo po prostu o brzeg zahaczałem. O, tutaj przy samym brzegu mam jakiś... O, tu znowu jakieś wiadro czy coś. Dobra, teraz zobaczymy. Kolejny rzut, kolejna śruba kolejowa. Pięknie. Teraz podkładka i taki szpikulec. A tu znowu miałem sygnał taki, znaczy sygnał, wiecie, przyzwyczajenie od detektora. Takie coś zahaczało magnes i kolejny wielki kawał rury. A teraz takie cudo. To powiem wam nawet fajna część. Takie zaczepienie ze śrubą z jednej i z drugiej strony.
Jakby wyczyścił, to to śmiga, to może kosztować kilkadziesiąt złotych nawet. Kolejny pit stop, tutaj już mamy spokojnie ze 30 złotych. Teraz Czarek rzuca, bo mówię, żeby zobaczył, jaka to jest przyjemność, bo to jest rzadko spotykane, żeby nie było kamulców, wygodne dno i co chwila, co rzut jakieś rzeczy praktycznie. Także i to mówię, tutaj mamy tak. Ja jako magister ochrony środowiska jestem spełniony, ponieważ oczyszczamy zbiorniki z syfu. Dodatkowo czasami jak przynęty wędkarskie z żyłkami, to chronimy ryby, które się w to nie zaplątują. Dodatkowo mamy zarąbisty trening całego ciała. O, proszę bardzo, jakie rzeczy. Trening całego ciała. No i dodatkowo pieniążki. <laughs> Proszę bardzo, żeby nie było, że ja mam takiego farta. <laughs> I moi drodzy, nigdy nie przypuszczałem, że będę magnesem szukał na norweskiej ziemi. I to dzięki mojemu widzowi Czarkowi. Także dzięki, Czarku.
Nie ma problemu, Janek.
A tutaj Czarek schodząc zauważył taką rurę. Ciężko ją wyciągnąć, ale dam radę. Ja walczę z tą rurą, a Czarek co chwilę mi daje tutaj, patrzcie. Co rzut normalnie.
Fanty jakieś.
Ekstra. I do wiadra. Czarek ma kolejny fragment i czuje siłę magnesu. Mocny, co?
O. Trzy.
Baja, kolejna szpila. Neodymowy Mario i Brodaty Zbir, pozdrawiamy.
Panie.
I takie fragmenty, opa! Też kurczę, pół kilograma, czyli 3 korony. To słuchajcie, złotówkę taki fragment. Macie pojęcie? Wyobraźcie sobie, jaka praca. Co rzut macie?
Niekoniecznie złotówkę, bo to jest gruby towar.
Może być 6 koron nawet.
To może być 6 koron, może być od kila. To wychodzi ile?
To dwójka, 2 złote nawet, bo 2 złote, no to słuchajcie.
2 złote. Za kilo, ale złotówkę za pół kilo, masz rację, no.
No. Także tutaj może się okazać, że to jest najwspanialsza praca kiedykolwiek, bo tak naprawdę w godzinę jesteśmy w stanie zarobić nawet 50-100 zł, co jest w normalnych pracach praktycznie, wiecie, prezesi banków tyle zarabiają.
A ja jutro wezmę wodery. Jutro.
O! Fajne, takie, nie wiem od czego to było, możecie napisać w komentarzach. A teraz człowiek takiego <laughs> żółciutkiego kasztanowca. A i dobre, kurde, widzicie, to jest... To widzicie, leżało dziś kilka lat w wodzie i nawet taki żółty kolor jak zaszedł. Jakbym to wyczyścił, to normalnie, wiecie, jak... O! Patrzcie, jakie było kiedyś ładne i jak zaszło.
Może ty będziesz rzucała teraz szybciej, nie?
Czarek nie zwalnia tempa.
Przecież tylko...
Nie, no to wiesz, ja ci dałem jaki ten, żebyś zobaczył sobie i mówię, czy ci się tak spodobało.
O, coś jest coś. A tam jest coś.
Czarek ciągnie kolejnego jakiegoś klocka. Co to będzie, co to będzie? Wow! Dwie te. I najlepsza metoda. Tak. I do góry. Patrzcie. Kolejny rzut i ja dziękuję. Szpilka. Szpilka, śruba.
A to jest mocowanie między śrubą a szyną kolejową, czy tam, jak to się mówi.
Tak? O, pięknie. I patrzcie, słoneczko wyszło, a dzisiaj miało padać i od rana padało. Czarek mnie obudził i mamy piękną pogodę, także elegancko. I to zobaczcie, jak aktywnie. 2 dni, 1000 kilometrów, piękne widoki, a teraz sobie popracujemy. I zobaczmy na żywo, co tam Czarek wyciągnie. Żeby nie było, że sobie tu wiecie, <laughs> przynieśliśmy złomu i wyciągamy. <laughs> Proszę bardzo. Kolejne dwie, duża i mała. O, do kolekcji. Ktoś mi kiedyś napisał, że to wstyd zbierać złom. Moi drodzy, wstyd wstydem to jest nie pracować, nic nie robić, siedzieć przed komputerem i komentować. A to nie jest wstyd. Przynajmniej.
Wstyd to kraść i z dupy spaść.
O, dokładnie. <laughs> Co ja wam będę mówił? Co rzut, to Czarek mnie zaskakuje.
To jest ciekawe.
O, jakie fajne, z łańcuchem.
To jest bolec do rusztowania.
Patrzcie na to. Z łańcuchem tego.
Dybel tak zwany.
Pyk.
No i
Szpilka.
szpilka. No i wkręt.
I wkręcik. 4 rzeczy za jednym rzutem. Nie jest łatwo, bo to jest duży spadek. Jest bardzo ślisko, także trzeba uważać po tej trawie idąc. I dochodzimy do miejsca zrzutu. No i już mamy tyle. Myślę, że ta praca to jest jakieś na razie 40 minut. Zobacz, nawet nie zdążyłem wrócić. Czarek ma kolejną nakrętkę i ten element. I podejrzewam, że jak ja to gadam i pitole, to będzie <laughs> kolejne znalezisko. Proszę bardzo. Szpila
Dobra.
i drucik. A tu wcześniej jak zdejmowałem bluzę, bo się zgrzaliśmy, to jeszcze śrubę kolejową Czarek znalazł. Kolejna śruba. I teraz zmiana. Ja porzucam. Tak, pierwszy rzut i już czułem jakiś opór. I zaraz ten opór się wyciągnie. O, tu jest coś dużego, to co Czarek mówił, ale chyba też to ruszyłem. Tak, także jeden rzut i mamy szpilkę, śrubę. Moi drodzy, 2-3 złote za jednym podebraniem. Pyk.
Kolejny rzut. I mówię na żywo. Nagram trochę, bo co innego tak pokazywać same znaleziska, a co innego jak to wygląda w realu. O, tu jest kurde coś dużego. Tego dużego nie ma, mam dwa takie. Opa! Do wiadereczka. I lecimy dalej na żywo. O, tam od razu czuję po prostu jak tylko dotknie dna. Tu jest coś dużego. Też kurczę, nie zahacza, nie czuję oporu żadnego. Tak, puściło. Tu pod różnymi kątami jest świetna zabawa, bo nieważne ile rzucicie w danym kierunku, to ciągle pod innym kątem magnes przyłapie i wyciągacie. No i zobaczmy, czy wyszło. Teraz nakrętka. A rzucimy teraz, o, tak, przy samym moście. Śrubka. Fajnie, bo słoneczko wyszło, także takie poszukiwania są dużo przyjemniejsze niż jak mocno pada. No i miejsce wręcz wymarzone dla poszukiwaczy magnesem neodymowym. Z tego względu, iż, o, widzicie? Tu jest coś grubego. O. Kurde. Powiem wam, że czasami zbrojeniowe jakieś mogą być. Uzbrojony beton czy coś. Proszę bardzo. Ja tu takie małe pizdryki, a patrzcie, co Czarek wytargał. No, 20 kilo jak nic. O, czułem, że kolejna szpila. Opa. Pyk. Patrzcie, podkład i no i kolejna szpila. Piękny rzut. Dobra, moi drodzy, ostatni przedmiot i przyjeżdżamy tutaj jutro, bo zaraz zacznie się mocna burza. I kończąc ten odcinek, zarazem rozpoczynam serię Ile znajdę i zarobię magnesem neodymowym na norweskiej ziemi. Jak widzieliście pierwsze poszukiwania magnesem, zostawiliśmy ten złom na działce u Czarka i Kingi. Teraz również przyniesiemy na działkę, będziemy składować ten złom w jednym punkcie i później po tych wszystkich poszukiwaniach zrobię wam podsumowanie, ile godzin spędziliśmy na poszukiwaniach magnesem i ile pieniążków zarobiliśmy. W tym odcinku szukałem z Czarkiem pod tym mostem około 3-4 godziny, także myślę, że Ilość złomu naprawdę jest spora, ale ile dokładnie spod tego mostu znaleźliśmy, zobaczycie dopiero w kolejnym odcinku. Także to jest część pierwsza i będzie, myślę, do części może trzeciej, czwartej, piątej. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Napiszcie w komentarzu, jak wam się podobało i widzimy się w kolejnym odcinku Seria Magnesowa. Na razie, cześć!